Pierwsza odsłona.
To jesteś ty, tak?
Tak, to jestem ja.
Aha.
Dobra, czyli witam wszystkich jeszcze raz, bo z większością się już witałem. W imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Najpierw w ogóle na samym wstępie pragnę podzielić się fragmentem Słowa Bożego, o którym później będę szerzej troszkę mówił. On znajduje się w Księdze Izajasza w 42 rozdziale. Jest taki bardzo obrazowy fragment, nawet jeżeli się spojrzy teraz na to zdjęcie, które tam z tyłu jest. I ten fragment to jest 16 werset. On mówi tak: I poprowadzę ślepych drogą, której nie znają, ścieżkami im nieznanymi ich powiodę. Ciemność przed nimi obrócę w jasność, a miejsca nierówne w równiny. Oto rzeczy, których dokonam i nie zaniedbam ich. Ja opowiem wam z taką pewną dozą radości w sercu, jak Bóg zawitał do mojego serca, ale przede wszystkim najpierw chcę oddać Jemu chwałę, bo wiem, że to wszystko, co dzisiaj mam i kim jestem, jest właśnie z Jego łaski, jest właśnie przez Jego dobroć, jest przez Jego wielką litość, przez Jego miłosierdzie, jakie okazał nade mną. Przede wszystkim, kiedy myślę o Bogu, to wiem, że On jest ten, który daje ciemność w to, który daje światłość właśnie w to miejsce, gdzie ciemność rządziła. Że On daje nadzieję tam, gdzie jej nie ma, że daje wiarę tam, gdzie jej brak, że On czynił właśnie takie rzeczy, że Jego ręka nie jest nigdy za krótka. Że On może wyciągnąć człowieka z każdej niedoli i ja tego w życiu doświadczyłem. Więc to jest to, o czym mówię, żeby wam troszkę przybliżyć, to właściwie musiałbym spojrzeć trochę w tył na swoje życie. I to jest ciężkie właściwie dla mnie jako dla osoby wierzącej, bo właściwie ja nie lubię się oglądać wstecz. Ale też gdzieś w Słowie Bożym jest, że powiedział Bóg do Izraelitów, żeby zachowali w pamięci całą tą drogę, jaką ich prowadził przez te 40 lat po pustyni. Tak? I właściwie dlatego i tylko i wyłącznie ze względu na to wam troszkę o tym opowiem. Ja byłem takim człowiekiem, który zawsze gdzieś lubiał adrenalinę. No, grałem w piłkę nożną, wybijałem szyby. No, to takie drobne, drobne, drobne początki, które gdzieś już tam później to szło dalej i dalej. Papierosy, nałogi, komputer. No takie rzeczy, które już gdzieś tam ta droga szła w troszkę złym kierunku. No i Przez większość swojego życia byłem wrogi Bogu, a to może głównie ze względu na Kościół, który gdzieś tam u mnie takie przekonanie w sercu było, że po prostu nie znajdę tam nigdy, nigdy nic dla siebie i to było podlewane bardzo długi czas i bardzo, bardzo długi czas po prostu trwałem w czymś takim. Ale to, co się stało, to zostałem taką osobą, która się uzależniła. Byłem przez 7 lat osobą uzależnioną od leków, od alkoholu, od narkotyków. Miałem bardzo ciężką depresję, kilka razy lądowałem w szpitalu. Praktycznie to wszystko wokół tego, co się kręciło, to różni lekarze, różne szpitale, psycholodzy, psychiatrzy, terapeuci. Wszyscy oni gdzieś tam próbowali pomóc, ale tak naprawdę nie mieli żadnej mocy, nie mieli żadnej siły sprawczej, niczego takiego, co byłoby w stanie mnie podnieść z tego, uratować. A ja chodziłem, pytałem, szukałem pomocy. No niestety ja też byłem słabym człowiekiem bardzo długi czas. I zdarzył się taki moment, kiedy jeszcze dalej się to pogłębiło, nie? Bo lekarze doradzili mi, że mam iść na program metadonowy, gdzie po prostu będą dawali mi leki w zastępstwie kilkukrotnie silniejsze niż te, które brałem i uzależnienie pogłębiło się jeszcze bardziej i bardziej. Ja nie widziałem dla siebie już w ogóle nadziei, wszyscy mnie skreślili, mieszkałem na ulicy, znajomi się ode mnie odwrócili, nikt po prostu nie chciał ze mną rozmawiać. No gdzieś tam taka gorzkość w sercu też rosła bardziej i bardziej, nie? Przydarzył się taki moment, kiedy do drzwi mojego mieszkania po prostu ktoś zapukał i to był Krzysiek z fundacji. Ja wtedy pierwszy raz w swoim życiu usłyszałem o nadziei, nie? No tak ludzie mówili, słuchaj, zrób coś ze swoim życiem, bo umrzesz. Ile będziesz leżał gdzieś naćpany, ile będziesz ten... No i to nie powodowało nic dobrego, ale wtedy pierwszy raz usłyszałem o nadziei, że jest możliwa zmiana, że jest możliwe, żebym był innym człowiekiem, jeżeli będę tego chciał, jeżeli moje serce będzie gotowe. No nie pamiętam za bardzo tych słów, które wtedy Krzysiek mówił, ale to gdzieś tam zostało i on zasugerował mi pojechanie do ośrodka chrześcijańskiego. No niezbyt dobrze na to zareagowałem ze względu na przekonania, jakie miałem. Ale gdzieś tam sprawa trochę rosła w sercu i przemyślałem to i miałem jechać w poniedziałek. No to, co się wtedy wydarzyło, ja myślę, że właściwie jest powodem do chwały Bogu. I chociaż nie jest to za ciekawa sytuacja, ja do tej pory mam taką kartkę tu u siebie w Biblii, na której mam takimi dużymi literami napisane niedola. W tym dniu, kiedy miałem jechać do ośrodka, bardzo źle się wydarzyło. Tu jest napisane na tym, Że trafiłem do szpitala z powodu zatrucia nieznaną substancją psychoaktywną przy przyjęciu chorego stan ciężki, we wstrząsie hipowolemicznym z ciśnieniem 40/0 oraz cechami ostrej niewydolności nerek. Ja w tym momencie, kiedy byłem tam na korytarzu tego szpitala, tak za bardzo do mnie jeszcze to wszystko nie docierało. Później gdzieś powoli, powoli zacząłem sobie uświadamiać swoje miejsce, w którym jestem, swój stan, w którym się znajduję. I zacząłem sobie tak myśleć, że koło mojego nazwiska już zawsze będzie napisane, że jestem narkomanem, a koło nazwiska mojej mamy, czyli takiej praktycznie jedynej osoby z rodziny, jaka mi została, będzie napisane, że jest matką tego ćpuna, który gdzieś tam zginął, tak? I przypomniałem sobie słowa takiej dziewczyny, z którą kiedyś byłem, że jeżeli człowiek uwierzy w Boga, a On nie istnieje, to nic nie traci, ale jeżeli Bóg istnieje, a człowiek w Niego nie uwierzy, to traci wszystko. I wtedy tak do mnie tak bardzo mocno to dotarło, że moją potrzebą powinno być zawołać do Boga. I na ten moment zawołałem do Pana pierwszy raz w swoim życiu, tak właściwie z taką lekką dozą jeszcze wtedy kpiny, bo nie za bardzo wiedziałem, jak mam to zrobić. Nie wiem, czy w ogóle którykolwiek człowiek, który pierwszy raz woła do Boga, wie, w jaki sposób ma do Niego przystąpić. I ja wtedy powiedziałem Bogu, że jeśli tylko mnie wyrwie z tego stanu, w jakim jestem, to jakby poddam Mu się, żeby zmienił moje życie, żeby sprawił, że będzie ono zupełnie inaczej wyglądać. No i później był pewien splot okoliczności, który doprowadził do tego, że trafiłem do ośrodka chrześcijańskiego. Ja wam powiem, pięknie jest poznać prawdę o Jezusie. Ten ośrodek jest właściwie takim miejscem, gdzie tą prawdę gdzieś tam zacząłem poznawać. Nie wszystko oczywiście zdarzyło się tak od razu. Ja już widziałem jakby pewne takie pierwsze rzeczy, kiedy się pomodlono za mnie, włożono na mnie ręce. A ja wtedy strasznie, strasznie źle się czułem, tak, bo wiadomo, no taki człowiek, który gdzieś tam bardzo długo tkwił w tym błocie, to po prostu nie czuje się za dobrze. Kiedy się po prostu o mnie pomodlono, jakby poczułem pierwszy raz w życiu, że mogę się czuć normalnie. Duch Święty pierwszy raz w moim życiu gdzieś tam dotknął się mojego serca i to wszystko zeszło. Wszystko zeszło ze mną. Ja kiedy później pojechałem do ośrodka, troszeczkę o tym wszystkim zapomniałem, to wszystko troszkę przygasło, ludzie mówili mi, że mam czytać Biblię, no ja nie do końca byłem posłuszny wszystkiemu, co tam jest. Ale o tym też tak jakby chciałem przeczytać fragment, on się znajduje, jeśli się nie mylę, w Psalmie 78. Dokładnie tak.
I to jest 34 werset. Gdy ich zabijał, szukali go, nawracali się i skwapliwie garnęli do Boga. Przypominali sobie, że Bóg jest ich skałą, że Najwyższy jest odkupicielem ich. Schlebiali mu ustami, a językiem okłamywali go, bo serce ich nie było szczere wobec niego i nie byli wierni jego przymierzu. I tak do mnie doszło w pewnym momencie, kiedy tam byłem, też taki fragment z Kaznodziei Salomona, nie? Że pamiętaj, pamiętaj, o czym ślubowałeś, bo mu się głupcy nie podobają. I gdzieś na tej całej drodze Bóg się zaczął dotykać mojego serca. Skłoniłem się gdzieś do Pisma, bo mnie przekonywali ludzie, że to jest droga taka, którą muszę obrać, że poznawać Słowo Boże. I Bóg dotknął się mnie przez fragment z listu do Rzymian, w którym mówił, że zesłał na nich Bóg ducha znieczulenia, dał im oczy, które nie widzą i uszy, które nie słyszą aż do dnia dzisiejszego. I to był moment, kiedy Bóg przekonał mnie o mojej własnej grzeszności. Całe moje życie przeszło przed moimi oczami i zauważyłem siebie jako człowieka, który był ślepy, jako człowieka, który był głuchy, jako człowieka, który miał zatwardziałe serce, jako człowieka, który zawsze gdzieś źle robił wobec Boga. I jakby to jest tak, że ja to widzę dzisiaj przez podobieństwo zmartwychwstania, że wtedy był moment taki, który umierałem dla samego siebie, dla swojej grzeszności. I tak apostoł Paweł też mówił, żeby codziennie umierać, nie? Jakby to, co jeszcze mogę powiedzieć, co mam na sercu, jest to, żeby zwrócić taką uwagę, że Bóg jest właśnie ten, do którego powinniśmy wołać. W dniu swojej niedoli, w dniu swojej udręki, w dniu... A na pewno przyjdą dni złe, bo to o tym jest mowa w Biblii, że czasy nie będą lepsze, nie? I pewnie na wielu z nas jeszcze przyjdą takie rzeczy, których nie będziemy chcieli. Ale to jest moment, żeby zawołać do Boga, żeby skłonić się do Niego, żeby u Niego szukać pomocy, żeby pod krzyż przyjść i tam znieść ten ciężar, tam zawołać do Zbawcy. Ja bym chciał jeszcze raz oddać chwałę Bogu i Bóg jest miłością. Niech Mu będzie chwała.